Za nami półmetek kadencji Rady Gminy Dobromierz i wójta gminy Jerzego Ulbina, a więc czas podsumowań i refleksji nad tym, co udało się zrealizować. To również właściwy moment, by zweryfikować plany na przyszłość. Niewątpliwie dzięki przychylności radnych oraz w wyniku częstych konsultacji z mieszkańcami dobrze wykorzystano te dwa lata i mimo kryzysu gospodarczego dbano o racjonalne wydatkowanie środków finansowych. Po raz pierwszy dla wzmocnienia uczestnictwa mieszkańców w realizacji budżetu gmina Dobromierz wyodrębniła na lata dwa tysiące dwunasty i dwa tysiące trzynasty w kwocie ponad trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych budżet obywatelski w postaci Funduszu Sołeckiego. Dzięki takiej decyzji z inicjatywy sołectw remontowane są drogi, świetlice, miejsca użyteczności publicznej, powstają place zabaw. Mieszkańcy przy pomocy sołtysów i rad sołeckich integrują się i pracują na rzecz rozwoju swoich lokalnych społeczności. Najważniejszymi zadaniami inwestycyjnymi w okresie bieżącej kadencji było dokończenie wodociągowania Dzierzkowa, Bronówka, Dobromierza i Gniewkowa oraz zmodernizowanie stacji uzdatniania wody oraz zakończenie budowy sieci kanalizacyjnej w Dobromierzu. Wartość tych inwestycji to prawie dziewięć milionów złotych, zaś pozyskanych dotacji ponad sześć milionów czterysta tysięcy. W ramach inwestycji na drogach gminnych zrealizowano długo oczekiwany remont drogi dojazdowej do gruntów rolnych Dobromierz. Utwardzono drogi dojazdowe w Dzierzkowie, Czernicy, Roztoce i Jugowej. Przy udziale środków z Funduszu Sołeckiego położono dywanik asfaltowy w Jugowej i Roztoce. Ukończono budowę chodników i nawierzchni jezdni w Dobromierzu. Na cieku wodnym w Jaskulinie położono sto pięćdziesiąt rur betonowych i uzupełniono ubytki w drodze. Wybrukowano plac przed świetlicą wiejską w Dzierzkowie i utwardzono plac przed świetlicą w Szymanowie. Na bieżąco utrzymywano i naprawiano drogi gminne. Poprzez regularne wykaszanie poboczy poprawie uległ stan bezpieczeństwa na drogach. Odkrzaczono odcinki dróg transportu rolnego oraz wyczyszczono rowy. Oczyszczono pobocza i poszerzono drogę w Pietrzykowie. Zagospodarowano teren wokół tak zwanego wodospadu w Czernicy. Mając na uwadze bezpieczeństwo i komfort mieszkańców, uzupełniono oświetlenie uliczne i spowodowano, że obecnie w gminie świecą sześćset trzydzieści dwie lampy. W ramach bardzo dobrej współpracy ze Służbą Drogową Powiatu Świdnickiego udało się pod koniec dwa tysiące jedenastego roku polepszyć warunki życia mieszkańców Borowa poprzez budowę nowego chodnika granitowego o powierzchni siedmiuset sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Rok później w Borowie rozebrano wiadukt, który utrudniał komunikację. Mieszkańcy Czernicy też doczekali się chodnika, który połączył nowo utworzone przejście dla pieszych z zatoką przy przystanku.
Również w Roztoce, tuż przy świetlicy wiejskiej, ułożono fragment chodnika, który spiął w jedną pętlę miejsce wydzielone dla pieszych. Służby powiatowe dołożyły też wielu starań, by koszenie, czyszczenie i ścinanie poboczy stało się już normą. Z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu pozyskano dotacje na zadanie związane z usuwaniem wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Dobromierz. Dzięki porozumieniu, które zostało zawarte z Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej we Wrocławiu, możliwym było utrzymanie czystości i porządku oraz koszenie z terenów rzecznych i przyrzecznych Nysy Szalonej i Strzegomki. Trudnym tematem bieżącej kadencji była likwidacja Zakładu Obsługi Komunalnej w Dobromierzu, która nastąpiła w wyniku nierokującego wyjścia z kilkuletnich strat finansowych na kwotę około jednego miliona stu tysięcy złotych, w wyniku czego z budżetu gminy spłacono zobowiązania w kwocie ponad siedmiuset tysięcy, co niestety negatywnie wpłynęło na relacje finansowe tego roku. W ramach ochrony zdrowia prowadzono akcję szczepienia jedenastolatek przeciwko wirusowi H P V wywołującego raka szyjki macicy oraz kilkukrotnie organizowano bezpłatne badania mammograficzne dla kobiet w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat oraz pobór krwi. Na pomoc społeczną w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące dwanaście wydatkowano blisko sześć i pół miliona złotych. Ze środków tych zrealizowano według potrzeb wypłatę świadczeń pomocy społecznych, świadczeń rodzinnych, alimentacyjnych, dodatków mieszkaniowych, pobyty w domach pomocy społecznej, stypendia i zasiłki szkolne. Z organizacji wypoczynku letniego w formie kolonii i obozów skorzystało blisko dwieście dzieci. W ramach utrzymania gminnych obiektów użyteczności publicznej sfinansowano koszty wymiany pokrycia dachowego w świetlicy wiejskiej w Czernicy, wyremontowano małą świetlicę w Gniewkowie, odświeżono pomieszczenia i częściowo naprawiono dach świetlicy w Jugowej. Podpisano i zrealizowano umowy na modernizację świetlicy wiejskiej w Roztoce. Dzięki zaangażowaniu władz gminy udało się przeprojektować i zmodernizować obiekt w bardzo wysokim standardzie. Remont przeszła również mała świetlica przy boisku sportowym w Roztoce, w której organizowane są głównie zajęcia dla dzieci. Również i wnętrza budynku dobromierskiego magistratu przeszły totalną metamorfozę. Już nie straszą, nie szpecą, a przyjaźnie, elegancko, z godnością zapraszają, jak na obiekt zabytkowy przystało. Przy okazji zmieniono usytuowanie niektórych biur, by ułatwić i usprawnić obsługę klienta. Również z myślą o podniesieniu jakości oferowanych usług skutecznie podjęto działania, by przejść cały proces związany z uzyskaniem przez Urząd Gminy Dobromierz certyfikatu I S O.
By poprawić komfort korzystania z infrastruktury sportowej, zdecydowano się na budowę szatni przy boisku sportowym w Dobromierzu. Wysłużone ponad trzydziestoletnie obiekty zastąpiła nowoczesna, ekologiczna i w pełni wyposażona szatnia. Mieszkańcy Kłaczyny i Borowa już niebawem, bo wczesną jesienią dwa tysiące trzynastego roku, będą się mogli spotykać w nowych obiektach świetlic wiejskich. Natomiast gruntownej modernizacji elewacji i dachu budynku świetlicy wiejskiej w Bronowie można się spodziewać latem dwa tysiące trzynastego roku. Od roku dobrze funkcjonuje kompleks boisk wybudowanych w ramach programu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście w Roztoce. Z pewnością można śmiało stwierdzić, że boiska sportowe są miejscem, gdzie nasze dzieci i młodzież mają możliwość bezpiecznego spędzania wolnego czasu i prawidłowego rozwoju fizycznego. To dzięki codziennej ofercie zajęć od wiosny do późnej jesieni pod okiem instruktora odbywają się zajęcia na Orliku w Roztoce, a średnia ilość miesięcznych odwiedzin tego obiektu wynosi półtora tysiąca. Corocznie przyznawane są także dotacje do upowszechniania kultury fizycznej i sportu dla klubów związanych z różnymi dyscyplinami sportu. Rocznie jest to koszt około sześćdziesięciu tysięcy złotych. Przy udziale środków dotacyjnych z Urzędu Marszałkowskiego wyposażono w nowy sprzęt świetlice wiejskie w Jugowej i Szymanowie. Również przy zaangażowaniu środków zewnętrznych zorganizowano część imprez kulturalnych, między innymi Mikołajkowy turniej sportowy, wiejskie integracje oraz zakupiono sprzęt A G D, stoły oraz ławy. Doposażono też bibliotekę w Gniewkowie w sprzęt komputerowy. Dobromierz zyskał nowy plac zabaw z koncepcją dalszej rozbudowy tego uroczego terenu rekreacyjnego. Zaś w Jugowej i Gniewkowie generalnie uporządkowano tereny wyznaczone pod imprezy plenerowe. Dbano o prawidłowe utrzymanie istniejących już placów zabaw, a także złożono wnioski o pozyskanie środków finansowych na budowę nowych w Jaskulinie, Pietrzykowie i Bronowie. Skutecznie zaangażowano mieszkańców w organizację i uczestnictwo w gminnych imprezach, w tym w turnieju o Puchar Wójta Gminy Dobromierz Wiejskie Integracje, w Dniu Kobiet, Dniu Dziecka, Dożynkach, Święcie Niepodległości, Mikołajkach, Opłatku. Dla różnych grup wiekowych stworzono propozycje udziału w zajęciach świetlicowych i sportowych. Zieleń gminna i zadrzewienia stanowią nieodzowny element i wpływają na estetykę miejscowości. Dlatego dokładane są starania, by gminne skwery, gazony obsadzone były pięknymi kwiatami, które cieszą oko do późnej jesieni.
Działalność ochotniczych straży pożarnych jest warunkiem naszego bezpieczeństwa. Dlatego wójt i Rada Gminy, dostrzegając i doceniając służbę strażaków, zapewnili finansowanie realizacji wielu zadań. Udało się doposażyć jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej w Roztoce w nowy sprzęt medyczny oraz nową dziesięciometrową aluminiową drabinę. Ochotniczą Straż Pożarną Dobromierz w sprzęt hydrauliczny do ratownictwa drogowego. Zakupiono nowy samochód pożarniczy dla jednostki z Gniewkowa, a dotychczasowy samochód po remoncie zostanie przekazany do użytkowania jednostce w Kłaczynie. Nie szczędzono również środków na szkolenia strażaków. Jedną z największych pozycji w budżecie stanowi oświata i wychowanie. Oprócz stałych wydatków osobowych i rzeczowych wyremontowano między innymi dach i przemurowano kominy szkoły w Dobromierzu. Ocieplono część budynku szkoły w Gniewkowie. Placówki oświatowe głównie w ramach realizacji programów zewnętrznych takich jak Edukacja dwudziestego pierwszego wieku, Edukacja przyszłością młodych, Youngster, poznajemy zasoby i walory parków narodowych i krajobrazowych na Dolnym Śląsku, Cyfrowa szkoła. Wyposażone są w pomoce dydaktyczne. I w końcu wyczekiwane od lat przez mieszkańców naszej gminy trzy nowoczesne punkty przedszkolne, dwa w Roztoce i jeden w Dobromierzu. Rostockie przedszkola mieszczą się na parterze świetlicy wiejskiej. Jak do tej pory odczucia mieszkańców są bardzo pozytywne i wielu z nich wprost twierdzi, że realizacja funkcji przedszkolnej w części obiektu świetlicowego w centrum miejscowości tuż przy szkole, kościele, ośrodku zdrowia i kompleksie boisk to strzał w dziesiątkę. W tak dużym obiekcie można bowiem śmiało realizować różnorodne funkcje, a codzienny pobyt przedszkolaków sprawia, że tętni on życiem. Z kolei małe przedszkole w Dobromierzu swoją siedzibę ma w miejscowej szkole. Łącznie edukacją przedszkolną objętych zostało sześćdziesięcioro dzieci. Projekt prowadzony jest w partnerstwie z Fundacją Edukacji Przedszkolnej we Wrocławiu za kwotę ponad siedemset tysięcy złotych. Pozostałe projekty realizowane przy współudziale gminy Dobromierz to Sami dla siebie i Razem Aktywni. Już od nowego roku realizowany będzie i współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego projekt Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w gminie Dobromierz, którego celem jest zapewnienie dostępu do szerokopasmowego internetu zidentyfikowanej grupie gospodarstw domowych z terenu gminy Dobromierz zagrożonych wykluczeniem cyfrowym z powodu trudnej sytuacji ekonomicznej lub niepełnosprawności.
Mając na celu pomoc osobom bezrobotnym, Urząd Gminy Dobromierz każdego roku aktywnie współpracuje z Powiatowym Urzędem Pracy w Świdnicy, obejmując bezrobotnych z terenu naszej gminy różnymi formami aktywizacji. W zależności od możliwości finansowych najczęstszymi formami aktywizacji bezrobotnych w naszej gminie są roboty publiczne, prace interwencyjne, staże absolwenckie oraz prace społecznie użyteczne. W ramach tych form zatrudnienia bezrobotni wykonywali prace biurowe, zdobywając niezbędne doświadczenia zawodowe, prace porządkowe w zakresie melioracji i udrażniania rowów, wykaszania trawy przy drogach gminnych, bieżących remontach budynków gminnych oraz pielęgnacji zieleni i utrzymaniu porządku na terenie gminy. Podsumowując, należy zauważyć, że w latach dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście wydatki inwestycyjne wyniosły blisko dwanaście i pół miliona złotych, zaś pozyskane dotacje do zadań inwestycyjnych to kwota siedem milionów dziewięćset tysięcy złotych. To, co czeka nas w niedalekiej przyszłości, to budowa i remont świetlic wiejskich, realizacja programu związanego z usuwaniem azbestu, uruchomienie projektu w zakresie wykluczenia cyfrowego, zakończenie i rozliczenie wodociągowania Gniewkowa. Priorytetem w latach następnych pozostaje dokończenie wodociągowania gminy i dalsza rozbudowa sieci kanalizacyjnej.